Witam was w moim vlogu. Dzisiaj będę kosić moją kosą. Elegancko. Dziadek zro, zro, zrobił kosisko, czyli ten drążek, a to jest kosa. Ktoś nie wiedział. Więc teraz pokażę wam, czym ją ostrzę. Ostrzę ją taką osełką, takiej wielkości, żeby nie było. Takie małe porównanie. E, dlatego, że tamta stara, czyli taka pełna, cała, duża, gdzieś mi się zgubiła, a nie mam czasu kupić nowej. Zgubiłem wczoraj, więc trzeba sobie radzić tym, czym, czymś takim. A dla mnie kosa musi być ostra. Bo to nie jest trawa zbyt równa, to są górki, dołki, kępy, więc to tak czasami mi się trochę piachu załapie. Nie jest idealnie, bo muszę, to, muszę się trochę pośpieszyć, bo może podać deszcz. Chmura tak się ochłodziła, więc to nieprzyjemne jest. Potem zobaczycie, jak daję królikom oczywiście. To po pierwsze trzeba was tu ustawić fajnie. No, no szczerze. Nie boj, nie, nie boję się pokazywać swojej twarzy. Tak jak inni. Nie ma po co, nie ma, nie ma czego się bać. I teraz e, tutaj, mam nadzieję, że to, że to wszystko jest, jest widać oczywiście. Mm. O, tutaj kosiłem przedtem. Już od trawa już odrosła. Bo tam chwilę miałem przerwy, te kilka dni upadało i trawa była mokra. Teraz jest sucha, można powiedzieć. Więc nie jest zła. Trochę jeszcze jest tępa, widzę, bo przepuszcza, jak widać. O, tu przepuszcza. Jeszcze dąży trochę. O nie. Tu.
Jak ktoś powie, że ja źle ostrzy koszę, to proszę bardzo. Niech mi naostrzy. Z chęcią, jak, z chęcią przyjmę, jak mi ktoś koskę naostrzy. No. Sobie to się nie idzie, kurde. A szkoda, bo ja bym jak i prawidłowo. Czy się nie jest prawidłowo. Ale chyba tyle wystarczy na razie. I pokosik. Sprawdzę. Tak to wygląda, to, to jeszcze trochę bardziej po, po, podbierać. Takie coś zostają. Tu jak widać, ale nie, nie do kasza. Nie wiem czemu. Może ktoś mi po, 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 powie, jak to naprawić, żeby się lepiej kosiło. Z chęcią przyjmę rady od was. A rady. No. Widzimy, widzimy się u króli. Teraz zdjąłem i wodę. I najpierw uzupełniam siano króliczkom. Ona ma tam wykot. Niestety, ale oprócz tamtego jednego, co mówiłem wcześniej, jeszcze, jeszcze jednego zmarnowała.
Nie zmarnowała, tylko musiał kot wyciągnąć królika, bo dzisiaj go znalazłem i był w częściach.
O. Sianko fajne. Ach. Ile mogę, tyle wepchnę. Teraz biorę garść trawki. O. Niech sobie je. Elegancko zamykam. Zamykam. Powiedzmy, że temu teraz dam. I tak, od początku. Najpierw sianko. O. A tutaj mu to wypukliłem, jak widać. Otwieram. Wkładam. Niech się bawi. O. On też daje taką garstkę. Trochę więcej chyba. Nie chcę przesadzić z tym. To jest dla kur. To jednak trochę zabiorę. Bo to będzie dla kur. I teraz tej niesfornej, ona jest strasznie agresywna, bo jest kotna. Gdzie ty, co ty robisz? Widzicie, o? Gdzieś to było widać, co ona robi. Ma Brzusiu, ma. To jest woda, ucieknie. Jak ona pije, to odchyla. I teraz tak, sianko.
O. Na praktyki idę do Skierniewic. By ktoś nie wiedział. O. Jedz. Co nie żresz? Ona na, ona na dziesiątego ma wykot oczywiście. Dziesiątego ja idę na, na praktyki, a ona ma dziesiątego wykot. Tak się złożyło. Więc ciekawe, co z tego wykotu będzie. Jemu już trzeba dać. Ten samiec waży prawie trzy i pół kilo. Ten trzy i pół kilo, ten dwa osiemset, a tamta sama samica dwa trzysta sześćdziesiąt pięć. To na dole tutaj. Tu, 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 tu. Tradycyjnie. Najpierw sianko. I tak, i tak z tego już paśnika wydrapię, to jak tam widać. O, tu jest, się boi. Jak dam mu trawę, to się nie będzie bał. Taką garstkę mu daję. Na razie się przyzwyczaję do tej trawy, bo leciutko jest wilgotna. Jak to, jak, jak to, jak to trawa, co nie? Nigdy trawa nie będzie sto procent sucha. Siano już tak, no, siano, siano będzie sucha trawa, już nie. Teraz zaczynam od góry. O, tu gdzie królik wszedł. O, król gdzieś wszedł. Króliki też fajnie ważą, bo ten duży ostatnio miał siedemset, ten szary taki. O, ten szary tu jest brzega. Pierwszy po lewej miał siedemset gramów, a to takie rude, białorude w matkę to się wdało, tutaj co idzie, to miało pięćset czterdzieści. Pół kilo. Sporo, sporo rozbieżność według mnie. Jeszcze nie, jeszcze nie sprawdzałem, które jest które. Ale jeżeli to białorude byłoby samicą, to by zostało. To właśnie teraz przy, przyszło. O. Będzie lepiej widać moim zdaniem. Ej, chowaj się, co? Chowaj się. Mm, ciekawy tego jestem. Jak to wyjdzie. Daję im cały paśnik, bo to starcza im na półtora dnia. Taki paśnik. Widzicie, że już był, że już był, że już był pusty, tak? Gdzie ty idziesz? Chowaj się. O. I teraz daję ciutkę trawki. I te małe trawy jedzą. A to im włożyłem po to, że to im strasznie wieje. Nic niech se mają. Przynajmniej nie moknie. Nie wiem, gdzie tego schować. O. Gdzieś tyle.
O, przepraszam bardzo. Gdzieś tyle będą miały. Idealnie. Zamykam. Otwieram. Pyk. Garść siana. O. Garść siana. Trochę więcej jak garść siana dam. O. I teraz garść trawy. Tyle mu starczy. Żeby nie przedobrzyć, tak? Lepiej trochę dać mniej, a częściej. Jeśli miałby to za zadeptać, osikać, obsrać i zjeść. To w końcu królik. Yy, sianko najpierw. Żebym się pomylił. To domowy paśnik, więc od tyłu tam jej wkładam. Ja wiem, ja wiem jak to brzmi, ale muszę od tyłu włożyć. Do zapaśnika oczywiście. Poczuchy jedne. A! Hydro jest. A, ten, dobra. Ale on tu się nie stanie, bo tam, tam nie włazi. Czy nie będzie? A. Też tam garść. Klatkę jeszcze nie, nie, nie zdążyłem wyczyścić. Aktualnie jest szósty maja. A. No, trzyma się. Git. Teraz czekam na jej wykot. Jak ta odchowa, bo tamte już część oczu otworzyły. Te króliki. Teraz nie, nie mają gniazda tam. Gdzieś mają je gdzieś tam. Teraz. Czyszczę tylko tym królikom niektórym jeszcze muszę zboża przynieść. Chociaż mają zboże. Dobra, oprócz tego. Ale trawa im starczy. A resztę ta trawę, resztę trawy biorę. Ładnie zbieram, nawet z tym sianem. To też wezmę. I idę do kur. Chmura już przeszła. I wyszło słoneczko. Widać. I tutaj są kury, kaczki, gęsi. Może, może niedługo będą perliczki jeszcze. To robię tak, że biorę ten garnek, bo tam, tam jeszcze jest trochę owsa tego, co króliki nie, nie dozorają albo go obsrają.
Powiedzmy. O. To się ucieszy. Nie pogardzą. To na pewno. No. Taki na koniec. To się zajmuje tym mama oczywiście. Tym całym ptactwem. Ja tam, ja tam to lubię, ale koguta w rosole. To ja lubię. Więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Ja was zapraszam na e, film dla was. I tyle.